Nie wygląda, jakby była świeża.
Dzień dobry, drodzy widzowie. W ostatniej ankiecie zapytaliśmy was, jaki test powinniśmy jeszcze tutaj w Katarze przeprowadzić. Łeb w łeb szedł Barber i K F C. Włosy jeszcze krótkie, więc może około finału wybierzemy się do Barbera, natomiast wybierzemy się do tego starszego pana coś przekąsić, przekąsić. Któż nie lubi tego kurczaka w grubej panierze, także idziemy tego spróbować. Aha, to ostatni test fast fooda podczas tego wyjazdu, bo nie chcemy wrócić do Polski z jeszcze większymi brzuchami. Ale idziemy teraz do K F C, spróbujemy, co tam mają. No to jedziemy. Patrzymy, co mamy do wyboru. Nie wiem, czy na tym zamówimy, czy tutaj można płacić. Pewnie zamówimy przy kasie. Natomiast tutaj możemy obejrzeć sobie, co dokładnie mamy. Kanapki i, i wrapy, boksy. Mamy zestawy z kurczakiem oczywiście. Mamy kubełki. E, mamy tutaj drinki, desery. Mamy tutaj dużo, dużo, dużo e, wszystkiego. Mm, tutaj możemy, zobaczymy te deals. Tutaj możemy sobie wybrać nawet kubełek, słuchajcie, za sto dziewięć katarskich riali. To jest dosyć, to jest dosyć dużo. E, tak tu wygląda to wszystko, co tutaj można wybrać. Twister Box do wyboru. Mighty Zinger Box. Być może się na to właśnie skusimy, bo w Polsce też chyba jest to dosyć popularne.
Po ile kubełki?
sto dziewięć kosztuje taki duży, a to, to są duże kubełki. My skusimy się chyba na klasyczny kubełek, żeby sobie to porównać z kubełkiem w Polsce, żeby to wyglądało.
sto sześćdziesiąt pięć riali?
sto sześćdziesiąt pięć riali za dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery kawałki kurczaka. Można się tym najeść, pewnie cała rodzina się tym naje, ale sto sześćdziesiąt pięć riali to podchodzi pod dwieście złotych.
No, te ceny wydaje, wydaje mi się, że są zdecydowanie wyższe niż w Polsce. sto pięćdziesiąt dziewięć riali.
Zobaczcie, jak dużo, dużo możliwych rodzajów kubełków. Nie wiem, czy w Polsce jest aż, aż tyle tego, natomiast tutaj jest tego bardzo dużo. Kanapki.
Twister, zwykły twister za piętnaście.
Zinger, zobaczcie, Zinger w zestawie dwadzieścia jeden. Zwykły Zinger.
Wiecie, co jest tutaj ciekawe? To do, to do każdego chyba zamówienia dostaje się bułkę, zwykłą bułkę. Jestem ciekaw, jak to smakuje. Myślę, że dostaniemy to do e, kubełka. Próbowaliśmy zamówić w automacie. Automat e, działa, ale wymaga gotówki. My chcemy się zapłacić kartą, także stoimy w niewielkiej kolejce do kasy.
Jakie puste półki za tobą, Przemku.
Woda po dwa riale i wszystko cała wykupiona. Się stoi w kolejce, to się jeszcze bardziej głodnieje. Nie wchodziłem tutaj do K F C taki głodny, ale teraz w brzuszku burczy. Zaraz będziemy chrupać tutaj te stripsy.
To są te legendarne przyprawy Sandersa. Zobaczcie, jedenaście.
W środku nam nie pozwolili e, nagrywać testu, ale nie ma problemu. Wzięliśmy sobie takie pokaźne torby. To jest nasze jedzenie do testów. Idziemy testować zatem w hotelu. Do zobaczenia. No dobrze, wróciliśmy do hotelu i niezwłocznie zabieramy się do konsumpcji, póki ciepłe. E, najpierw powiem, co my tutaj mamy. Mamy duży kubełek, otworzymy sobie go e, za chwilę, zobaczymy, co tam w środku jest. Fryty, taka duża paka e, frytek. Może otworzę od razu. Paczka frytek. Zaraz zobaczymy, jak smakują. Od razu widzę, że też są tłuste, tak jak w McDonaldzie, ale zaraz sobie to em, spróbujemy. Sałatka Kolesław. Duża taka paczka. Duży, duży, duży kubełek. Nie wiem, ile tutaj tego jest. Nie jest napisane, ale jest dosyć duże, dosyć ciężkie. Zinger. Zinger wygląda, e, jest, jest dobrze zaklejone. Trzeba to odkleić, otworzyć i waszym oczom ujawnia się już, a jeszcze się nie ujawni. To zaraz go otworzymy, jak będziemy jeść. Jest jeszcze bardzo ciepły. Pepsi z K F C. Dostaliśmy też całą butlę Pepsi. Dostaliśmy sporo keczupu. Dostaliśmy dużo takich plastikowych sztućców. Plastikowe kubeczki na kole. I to jest wszystko. Zaczniemy sobie tradycyjnie od frytek. To, co można zauważyć, to, że te frytki są cienkie. Zobaczcie. Taka cieniutka frytka. W Polsce są, myślę, dużo grubsze, ale tak, nie są tłuste, nie są zbyt słone, to jest duży plus. Jeszcze jeden kęs. Uwaga, uwaga. cztery minus. Taką ocenę bym postawił tym frytkom. Nie są jakieś beznadziejne, natomiast nie są to frytki, które zapamiętam do końca życia. Za chwilę jeszcze spróbuję tej frytki w połączeniu z keczupem, więc sobie przetestuję od, od razu ketchup z K F C.
Ketchup z K F C, trzy gwiazdki, osiem kalorii. Jedziemy. Jest fryta. Może teraz montażystę bardzo proszę o jakąś muzykę takiego oczekiwania. Zobaczcie, jak to wygląda. Zrobiłem to dużo lepiej niż w McDonaldzie, bo nic nie nakapało. I próbujemy. To jest ten sam ketchup, co w McDonaldzie. Słuchajcie, kubełek, czyli to, co tygrysy lubią najbardziej. Duży kubełek, upchany, ciężki. Zobaczymy, co tutaj nam dali. W tym magicznym pudełeczku, zatłuszczonym. Tam coś tłustego w środku jest. Uwaga, uwaga, będziecie zaskoczeni. Frytki. Jeszcze więcej frytek. Tutaj frytek, mo-, może lepsze, tutaj frytek nie żałują, ale porównajmy sobie.
Może lepsze, Przemek, może lepsze.
Zobaczcie, są jakieś takie zgrabniejsze, jaśniejsze.
Jaśniejsze.
Jakby, jakby z polskich ziemniaków. Może to, może, może to są polskie ziemniaki. Może to polskie ziemniaki są tajemnicą tych ładnych frytek, bo te są bardzo ładne, podobają mi się. Smakują zupełnie podobne jak te. Nie przesadzili z solą, nie ma za dużo soli, ale to akurat dobrze, bo jeżeli jest dla kogoś niesłone, to można sobie sam posolić. Najgorzej jak jest całe białe od, od soli. Tutaj jest um, ok, nie są takie tłuste. Już są troszkę chłodne, ale to też dlatego, że przeszliśmy sobie osiem minut, chociaż na zewnątrz jest trzydzieści pięć stopni, więc miało prawda, nie, nie miało prawa zbytnio e, stać się zimne. No, to samo w zasadzie co to, chociaż troszeczkę lepiej wyglądają, nie wiem czemu. Cóż to za paczka, cóż to za... Takiego czegoś u nas nie ma. Soft buns. Otwórzmy. To są te takie bliskowschodnie bułeczki. Zobaczcie. Powącham chętnie.
Możesz sobie sam skomponować burgera z takimi.
Bardzo ładnie pachnie. Mięciutka, świeżutka, jeszcze ciepła. Bardzo ciepła. Spróbujemy. Nie no. Trzeba to popić. Jest strasznie sucha. Dobrze, musimy dokopać się do tego, co na dole, bo na dole jest to, co nas najbardziej interesuje. Jest.
Oh yeah.
Ja już to widzę, wy jeszcze nie. Ale proszę bardzo.
Kubełek wypełniony, może nie po brzegi, ale jest tam dużo dobrego, dużo kurczaka, dużo kurczaka w panierce. Będziemy sobie to próbować. Zaczniemy od czego? Od takiego udka z kurczaka. Spróbujemy sobie.
To nóżka.
Trzy razy. Zaczniemy od czego? Od takiej nóżki z kurczaka. Zobaczymy, jak to smakuje. Gorące jeszcze jest. Nic nie miało em, wpływu na to, że przeszliśmy e, dobrych takich osiem dziesięć minut z K F C. Będziemy próbować. E, Wygląda dokładnie tak samo jak w polskim K F C, ale próbujemy. Smaczne, gorące. Dobrze przyprawione. Tłuste, ale to jest normalne. W polskim K F C jest takie samo, takie musi być w K F C. Zaraz mm, dogryzę się pewnie do mięsa. Mm. Mięso dobre, mm, rozpływające się w ustach, mm, odrywające się bardzo, bardzo łatwo, łatwo się mm, przełyka, smaczne, czuć, czuć, czuć dobry smak, czuć, czuć, że to jest dobrze przyprawione. Mm, tak, smaczne. Na plus, y, podobne jak w Polsce, nie wiem czy nie lepsze, ale bardzo dobre, może dlatego, że jestem, jestem głodny, to, to mówię, że lepsze. Tu jeszcze mamy, mamy skrzydełko z kurczaka, też spróbujemy sobie. Bardziej suche od, od łapki kurczaka, natomiast pewnie takie musi być. Przyprawione dokładnie tak samo, panierka taka sama. Smaczne. Smaczne, dobre, nie powiem, że jak u mamy oczywiście, ale jak w polskim K F C jak najbardziej. Zagłębiając się jeszcze do tego kubełka, możemy wyciągnąć taki kawałek kurczaka. Więcej chyba rodzajów nie ma. Spróbuję, tak pro forma pewnie będzie podobnie smakowało. Zupełnie podobnie jak, jak poprzednie. Tak samo przyprawione, w takiej samej panierce. Smakuje, no, powtórzę się, podobnie jak w polskim K F C, nie ma jakiejś żadnej różnicy. Zobaczymy potem oczywiście, jak to się różni, jeżeli chodzi o cenę. Fryty, kurczak, paniera, to wszystko trzeba popić. W K F C można zamówić sobie Pepsi, dlatego mamy Pepsi. Dostaliśmy tutaj Pepsi sporo lodu, sporo było lodu, próbujemy. Ciepła.
Romek. Ciepła.
Natomiast pamiętajmy o tym, że może być ciepła, dlatego że te osiem dziesięć minut szliśmy w upale i, i to może być spowodowane tym, tym, że jest troszeczkę cieplejsza. Natomiast jeszcze raz spróbuję. Drugi test.
Nie jest zła. Jest, mam wrażenie, że lepsza niż w katarskim McDonaldzie. Natomiast dalej moim zdaniem odbiega od tego, co można kupić w Polsce. Jeszcze raz, tak już dla pewności. Nic się nie zmieniło. Maksymalnie trzy plus. Kamil, twoja kolej. Mam nadzieję, że widzowie nie powiedzą, że y, ja jadłem to, co niezdrowe, a ty sałatkę.
Ja też mogę?
No ale, no ale próbuj.
Przemku? Mogę?
Jedziesz.
No dobra. Słuchajcie, z warzyw to tak naprawdę ja tylko ziemniaki, no ale dobra.
To są tutaj.
Spróbuję, tak, zaraz będę to pałaszował. E, ale spróbuję tej sałatki, to jest Kolesław. Zobaczcie sobie, tak wygląda. Narzędzie. Ty jadłeś mięso, kurczaki, a, a mi zostawiłeś to?
Zagłęb się tam. A ty sałatkę.
Serio?
Przepraszam.
Dobra, próbujmy. Mmm, mmm. Przepyszna sałatka.
Idzie się najeść?
Normalnie smakuje dokładnie tak samo jak każda sałatka Kolesław na, wydaje mi się, całym świecie. Niesamowita. Ale wolę mięso. Dobra, wystarczy już tych witamin. Pora zabrać się za coś poważnego. Zobaczcie. Zinger.
Ale buła.
Ależ buła. Ale też ma taką fakturkę piłeczki, zobacz.
To wszystko jest y, jako piłka teraz w Katarze.
Tu już wszystko jako piłka, no dobra. E, zdejmę może z tego papierku, żebyście zobaczyli,
No tutaj ile jest mięsa.
jak to wygląda.
Dwa wielkie kotlety.
Zobaczcie.
Ja ci kibicuję, żebyś udał się, żeby ci się udało w to wgryźć.
O, ale zobaczcie, ta sałata nie wygląda dobrze. Zobaczcie, jest taka zielonkawa. Mm, nie wygląda, jakby była świeża.
I nie ma jej za dużo.
Nie ma jej za dużo. Pozwolicie, że ja sobie ją zdejmę.
Zobaczmy proces zdejmowania sałaty.
Mm.
Co z nią jest? Jest taka jakaś ciemna.
Jest taka ciemnawa, jakby, wiesz co, yy, zalana sosem, żeby nie było widać, że nie jest do końca świeża.
No to tragedia.
Także ja to zdejmuję i próbujemy tego zingera. Dobra. Uff.
Raz kozie śmierć.
Uff. Przepraszam, muszę się wytrzeć.
Oczekiwanie tak długie jak no, kiedy Robert Lewandowski mówił o, o, o Jerzym Brzęczku, te osiem sekund.
Jak na celny...
Jakie były wskazówki? Co mieliście robić?
Tak, jak na celny strzał na tym mundialu Polaków. Mm, słuchajcie, mm, miałem tę przyjemność jeść kilka razy Zingera w Polsce. E, na pewno kurczak jest bardziej soczysty w Polsce, nie tutaj. To jest y, suche. Mm. Czuć bułę, nie czuć tego mięsa. Czuć panierkę na pewno. Panierka jest ok, taka, taka jak, jak wszędzie, e, ale mięso jest suche. Więc y, nie jest to najlepsza pozycja w katarskim K F C.
No dobrze, stół w cudowny sposób opustoszał, a że zbliża się mecz Polska-Francja tutaj w Katarze na Mistrzostwach Świata, no to powiem, że zaczynamy resumé
Ce n'est pas ça le sujet de, de, de public discussion de provocateur. Coup de main.
naszego dzisiejszego programu. Zacznijmy od oczywiście paragonu. Dostaliśmy taki paragon. Zapłaciliśmy w sumie dziewięćdziesiąt dwa riale. Dużo, dużo zapłaciliśmy za kubełek z, przypomnę, ośmioma kawałkami kurczaka. Były tam też frytki, była sałatka kolesław i było Pepsi. Natomiast nie zmienia to faktu, że sześćdziesiąt pięć riali zapłaciliśmy za taki kubełek. Myślę, że w Polsce jest, da się go kupić znacznie taniej. Oczywiście poniżej zobaczycie sobie przeliczenie na nasze P L N, ile to w Polsce kosztuje. Natomiast zestaw z Zingerem, Mighty Zinger Meal, kosztował dwadzieścia siedem riali. Cena chyba też wyższa niż troszkę w Polsce. Także przejdźmy teraz do plusów i minusów K F C w Katarze. Minusy najpierw. No to cena. O niej mówiłem przed chwilą. Cena jest dużym minusem. Jest po prostu drożej niż w Polsce i niespecjalnie przekłada się to na dużo lepszy smak. Czasami nawet jest troszeczkę gorzej niż w Polsce. Także pierwszy minus cena. Drugi duży minus Zinger. Ja go nie próbowałem, ale ufam Kamilowi jak konstytucji i skoro Kamil mówi, że e, wyglądało to nie za bardzo, zresztą ja sam widziałem, że ta sałata nie wygląda dobrze, też w smaku to, co Kamil mówił, nie był jakiś wybitny, dlatego duży minus za Zingera. Trzeci minus to te cztery buły, które dostaliśmy. Oczywiście pewnie nie można narzekać na to, że coś jest więcej, natomiast wolałbym mniej zapłacić, a tych bułek nie mieć. Zupełnie nie były mi do niczego potrzebne. Tutaj dużo Tutaj dużo mięsa, dużo kurczaka, frytki, jeszcze sucha bułka, po co to komu, także kolejny minus za to.
Zalegalizować marihuanę? W żadnym wypadku.
A, a komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Plusy, bo oczywiście nie wszystko jest na minus. Największym plusem zdecydowanie sałatka Kolesław. Smaczna, soczysta, dobra, taka sałatka, którą aż z przyjemnością się je. Dodatkowo w zasadzie identyczna do tej, którą można kupić w Polsce, także brawa za sałatkę Kolesław, zjedliśmy ją z przyjemnością. Kolejny plus to kurczak. Kurczak bardzo podobny do tego, co w, do, do tego, który, który możemy kupić w Polsce. Smaczny, też soczysty, chrupiąca panierka, rozpływające się mięso w ustach. Na plus absolutnie. Oczywiście było to cholernie tłuste, natomiast no, chyba w K F C takie musi być, w Polsce innego się nie dostanie. Kolejny plus to, to są dwie rzeczy będą na, na plus jeszcze, frytki i kola. Frytki nie jakieś wybitne, ale lepsze, bardziej nam smakowały niż w McDonaldzie. Mniej tłuste, mniej słone, bardziej ziemniaczane bym powiedział. No i kola była mniej wodnista, chociaż była ciepła, ale pamiętajmy o tym, że musieliśmy przejść jakieś osiem dziesięć minut z K F C do hotelu, więc dlatego była troszeczkę cieplejsza. Natomiast była smaczna, czuć było Pepsi w Pepsi, więc troszkę było to lepsze niż w McDonaldzie. No to takie trzy, a nawet cztery plusy.
Wybrałbyś się jeszcze raz, czy, czy nie do tego K F C katarskiego?
Musiałbym być bardzo głodny. Niechętnie drugi raz. Obok K F C jest świetna restauracja afgańska. Tam za jakieś trzydzieści czterdzieści złotych można się najeść dosyta. Bardzo dobre, bardzo dobra baranina, smaczne jedzenie. Pewnie tam bym poszedł. Musiałbym nie mieć innego wyjścia. Już tak szybko podsumowując, K F C w Katarze oceniamy ciutkę wyżej niż McDonalda, no ale dużym minusem jest cena. Jest tam dużo drożej, około stu złotych trzeba zapłacić, żeby się w dwie osoby najeść. I tak i K F C i McDonalda oceniamy niżej niż te polskie. W Polsce zjecie lepiej, taniej i, i smaczniej. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek naszego programu, naszego vloga, dajcie koniecznie łapkę w górę. Robimy tutaj to dla Was, to Wy wybraliście, co powinniśmy tutaj zrobić, czego powinniśmy spróbować. Subskrybujcie nasz kanał, bądźcie z nami, zaznaczajcie dzwoneczek. I jeszcze jedna prośba, szykujcie kciuki do trzymania w niedzielę za reprezentację Polski. Do zobaczenia. Dobrze jest?
Dobrze. A jaka zawartość pyry w pyrze?
osiemdziesiąt dwa i pół procent, tak.
osiemdziesiąt dwa. No, tak myślałem właśnie, że gdzieś tyle będzie.
Tak, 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 osiemdziesiąt dwa. Gdzieś tutaj widzę, widzę rezerwy, są rezerwy.
<laughs> Cztery strzały na bramkę, serio? <laughs>
Dobre było? To, to, to mi się udało. No odważny świat należy. My jesteśmy odważni. Zjedliśmy K F C, zjedliśmy McDonalda. Słuchajcie, my zjedliśmy tutaj naj-, jedzenie w najtańszej restauracji w Katarze. To my jesteśmy odważni. To taką odwagą powinni się wykazać polscy piłkarze na boisku. I już.
I basta.
I basta. Koniec.